Witam was, z tej strony Makintosh, a to kolejny odcinek z serii Let's Play Endless Legend frakcją spaczonych lądów, lordów, lądów, Boże. Na samym początku fail przy wypowiadaniu tytułu. Może skończmy tą turę, bo tak naprawdę nie mamy już w tej turze nic do roboty, bo to jest odcinek nagrywany zaraz po poprzednim. Z racji tego, że to jest kolejny raz, kiedy mam ochotę i naprawdę dawno nie grałem, powiedzmy sobie szczerze, około tygodnia w ogóle nie grałem w żadną grę. Może jeden odcinek Isaaca nagrałem, ale to ze względu na to, że miałem gościa. Bardzo było miło, że ta osoba do mnie przyjechała, bardzo się cieszę, już tęsknię za tą osobą i bardzo fajnie by było, gdyby ta osoba w najbliższym czasie znowu przyjechała, bo no tak jakoś dziwnie pusto w domu się zrobiło. Anyway, słuchajcie, tak jak mówię, miałem dość długą przerwę od grania, no i dzięki temu mam nowe siły na nagrywanie i jestem z tego powodu bardzo rad, ponieważ usiadłem sobie właśnie teraz i zamiast jakieś, wiecie, pierdoły robić i tak dalej, ogarnąłem wszystko, co miałem do ogarnięcia w mieszkaniu i powiem wam, że tak powiem, aha, idzie do nas armia przeciwników. Nowa armia. Moi drodzy, wy udacie się tutaj. Najpierw weźmiemy was tutaj, wsadzimy do miasta. Nie mogę was wsadzić do miasta. Dlaczego? Nie macie punktów ruchu. Okej. Postawimy również tutaj naszą główną armię. Wezwiemy nową armię tutaj, powołamy. Armię, która będzie defaultowo nazwana. Ta armia również uda się gdzieś tutaj, w okolice tego właśnie obszaru, w okolice Voltaire'a i będziemy czekać. Oni dojdą do nas w jedną turę, zaatakują to miasto, ale my jesteśmy przygotowani. Mamy 3 armie przeciwko armii składającej się z 6 jednostek. O, no to widzę, że może być kiepsko. Te jednostki, szczerze powiedziawszy, są troszeczkę silniejsze od naszych, ale my mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mamy 7 jednostek, plus jeszcze dodatkowo będziemy mieli milicję. Wyciągnijmy sobie w takim razie osadnika i tego osadnika niech on spieprza stąd jak najszybciej, ponieważ obawiam się, że osadnik, jeżeli zostałby wciągnięty w tą walkę, zginąłby niechybnie. O, fajnie nam się zaczyna odcinek, że no, nasi kochani sąsiedzi podziemni wyrzucili przeciwko nam jakąś tam swoją armię i nie jest to fajna armia. To jest podstawowa ich jednostka, tak jak nasza, ale zobaczymy, co oni są w stanie nam zrobić. Poza tym w następnej turze będziemy chyba mieli już możliwość zasymilowania tutaj Kazandżów.
Co da nam dość duże bonusy, ponieważ Kazandżowie... Voltaire nic nie buduje, więc nie. Kazandżowie, słuchajcie, dadzą nam też dość dużego boosta dla naszej armii. Zobaczmy, co zrobi ta armia. Jeżeli nas nie zaatakują, to po prostu będę miał duże obawy. Zaatakowali nas. Miasto jest pod oblężeniem. W Dune wybudowano system kanalizacyjny. I zobaczmy. Oni mają przewagę. Chcecie mi powiedzieć, że te jednostki mają przewagę? O matko. Osadnik. O fuck. Dobra. Będziemy walczyć ręcznie. Wybierz swoją strategię globalną. Będziemy robić defensywę. Nie będziemy ofensywnie walczyć, będziemy defensywnie. To da się wygrać. To nie jest powiedziane, że się nie da wygrać. My mamy bohatera, nawet dwóch oni nie mają. Co prawda John Port Cień Trzeci nie jest przygotowany do walki w ogóle, no ale tak czasami bywa. Gotowość do walki. Zobaczmy, jak się te cholery rozstawią. O, będą próbować coś ugrać. Rozmieszczenie, milicja. Niestety możemy tylko rozmieścić milicję. I milicję, powiem wam szczerze, to jest mięso armatnie, więc tak naprawdę milicję dałbym gdzieś tutaj. Poza tym to jest nasza główna armia niby, więc dlatego mamy tak słabą przewagę, niestety. Nasza milicja niech będzie gdzieś tutaj właśnie, niech się gdzieś tutaj ustawi. Będą musieli niestety podejść do nas. Więc to możemy wykorzystać. Co my tu mamy? Przybliż jednostki w stronę wroga, przynieś swoje jednostki na tył pola. Przywróć domyślne rozmieszczenie? Nie. Mamy ustawienie defensywne. Będziemy walczyć, gotowe. I teraz co my tu mamy? Skąd pojawią się nasze armie? Tu mamy bohatera, naszego głównego bohatera. On niech będzie właśnie tutaj. Albo każmy mu, słuchajcie, co on może zrobić. Niech on uda się tutaj, w to miejsce. Wy, moi drodzy, udacie się w to miejsce. Nie widzę pozostałych moich armii, pewnie dopiero zostaną dołączone w późniejszym etapie. Wy tak naprawdę utrzymujcie to pole i będziecie je utrzymywać. Wy również będziecie utrzymywać to pole. Robimy sobie... A, przepraszam, teraz wy rozpocznij.
Dobra. Wy będziecie próbować zabić naszą milicję. To jest podstawowa jednostka, więc 55. Zadamy im jakieś obrażenia, ale nasza milicja niestety zostanie zdziesiątkowana. Z tego względu, że niestety, ale mamy duży problem, bo to jest milicja. Gdzie są pozostałe jednostki, ja się pytam. Pozostałe jednostki powinny tu być, bo są, że tak powiem, ujęte. Ujęte, że są w trakcie walki, chyba że one będą wchodzić po kolei. Jeżeli zginie milicja, to wtedy wejdą inne jednostki. Co byłoby niestety dość słabe, bo wtedy może być to trudne do przejścia. Właśnie, zobaczmy, co on zrobi. Zaatakuje tych. Nie po 140. Dlatego nasz bohater atakujący, no, ma dość duże przebicie. To jest nasza jednostka, która powinna dość dużo tutaj zdziałać. I teraz przydziel. Właśnie, pojawiły nam się następne jednostki. Super. Wy, moi drodzy, zrobimy tak. Wy jesteście tutaj. Kto jest tą jednostką? To jest ta jednostka. Kto jest tą jednostką? Wy jesteście tutaj. Dobra. Wy uciekacie w to miejsce. Wy zaatakujecie tych i wy również zaatakujecie tych. Pojawił nam się nasz kolos i on zaatakuje tych tutaj. Ty, mój drogi, zaatakujesz tych. Czy wszyscy są... Ci nie, ci nie, ci nie. Wy zaatakujecie tych. Macie przewagę, więc powinno się to udać. Chyba. Dobra. Jeżeli mamy właśnie przewagę, jeżeli obrona standardowa, jeżeli ich zaatakujemy, czy jeżeli będziemy się bronić? Jeżeli będziemy się bronić, będziemy mieli większe szanse na przetrwanie. Aha, a jeżeli ty będziesz atakować, to masz 64... No, dobra. W taki sposób to próbujemy zrobić. Rozpocznij. Oni atakują pierwsi. Zginęła nam jednostka, ale to są... Au! To zabolało. To jest nasza pierdółkowata milicja, więc nie powinniśmy tutaj, wiecie, nie powinniśmy się tutaj bać. Otoczyliście mojego bohatera. To nie jest fajne, więc będę musiał się... A, wy nie atakujecie bohatera, ale okej. O, a wy atakujecie tą armię. No okej, może być. No nieźle. A ty atakujesz tą armię? Czy ty jesteś samobójcą, czy coś?
Ale nie dostałeś obrażeń. Okej, dobra. Ty zaatakujesz w takim razie tych. Wy zaatakujecie tych. Wy, jako milicja, zaatakujecie również tych, chyba że macie... Jeżeli będziecie się bronić, to macie większą szansę na przeżycie, tak? Przewaga. Obrona standardowa. Obrażenia odniesione podczas ataku zostaną, a jak zrobię coś takiego? Nie. Mamy tylko tutaj. No dobra, wy zaatakujecie tych. Wy zaatakujecie tych. Ty również zaatakujesz tych. I wy zaatakujecie tych. Wszyscy. Ty masz powiedziane, że masz atakować tego. Ty masz atakować... Wy macie atakować tamtych. Wy macie atakować tamtych. Wy tych. Ty również tamtych. Okej. Rozpocznij. Rozstrzygnięcie bitwy. Zaatakujecie mojego bohatera, który... Zadacie mu trochę obrażeń, ale nie aż tak. Ma jeszcze sporo życia. Bo w dalszym ciągu rozwalacie mu chyba obronę, z tego co widzę. Ale zobaczmy, co wy tutaj wykombinujecie. Zaatakujecie tych. Może być. No, ta bitwa na razie idzie w miarę, w miarę, w miarę, w miarę dobrze. Wow. Teraz zobaczymy, czy nasz kolos, nasza jednostka kolosa w dalszym ciągu nie jest w stanie dojść. I mamy jednostkę tutaj. I ta jednostka niech się... Nie może się przemieścić. Niech atakuje w takim razie tych. Atakujesz tych. Wy atakujecie tych. Ty, ja, z racji tego, że nie możesz się ruszyć i ci też nie mogą się ruszyć, zaatakujesz tych. Wy zaatakujecie tych. Wy zaatakujecie tych. Czy wszyscy mają powiedziane, co mają robić? Macie powiedziane, co macie robić, więc jest w miarę dobrze. Nasz osadnik w dalszym ciągu widzę, że nie dołączył do walki, bo był chyba najdalej ze wszystkich i nie dołączyły jeszcze jednostki z tego miasta, z Duny. Więc robimy rozpocznijcie. A chwila, zrobimy tak. Z racji tego, że ty masz walczyć, co się stanie? Nic się tu nie zmienia. Ty masz walczyć, więc zrobimy ci strategię w taki sposób. Reszta jest w ofensywie. Ty będziesz walczył. Ty będziesz mocno walczył. I nie zadajesz im żadnych obrażeń.
Zobaczymy, jak to się rozstrzygnie. W ogóle kolejny odcinek poświęcimy w całości prawie, że na walkę, że tak powiem. Ale dzięki temu będziemy w stanie coś ugrać. O, nasz kolos im przypieprzy. Przypieprzysz im? O, i jeszcze zaatakował tych przy okazji, bo on ma specjalną swoją umiejętność, dzięki której przebija się właśnie przez przeciwników. A wy sobie tutaj też truptacie i dojdziecie w końcu. No okej. Zrobimy w taki sposób. Ty zaatakujesz tych, wy również zaatakujecie tych, wy zaatakujecie tych, wy udacie się w to miejsce, wy jesteście zablokowani, ale macie próbować w dalszym ciągu dotrzeć w to miejsce. Albo tych spróbujcie zaatakować. Tu są nasze jednostki. Wy spróbujcie zaatakować tych. Wy atakujecie tego. Ty atakujesz tego. Wszyscy są, wszyscy są. Wszyscy. Muszę sprawdzić to jeszcze. Tak, wszyscy mają wydane rozkazy i faza piąta z 6. Nie rozstrzygnie się ta bitwa. Teraz. Ale no, nasz bohater daje tutaj czadu. Daje naprawdę czadu, plus ma dość dużą obronę. Dzięki czemu, no, nasze jednostki aż tak nie giną w jakiś tragiczny sposób. I w dalszym ciągu miasto będzie oblężone, bo nie wygraliśmy tej bitwy. Ale powinniśmy móc zaatakować przeciwnika. Zabiliśmy kolejne jednostki. Wy teraz powinniście dotrzeć tutaj i zaatakować tych właśnie. Ciekawe, czy coś z tego wyjdzie. Wy macie się dostać tutaj, ci mieli zablokowany ruch, więc okej. I pojawiła się kolejna. Ty, mój drogi, atakujesz znowu. Czy ty możesz zaatakować tego? Dlaczego określanie celu? Ty, atakuj tego, właśnie. Wy, moi drodzy, pozycja atakować jednej w zasięgu. Będziecie się bronić. Przechodzicie w tryb obrony. Wy zaatakujecie tych na plecach, bo ten jest do was odwrócony przodem, więc to nie ma już sensu. Wy atakujecie tego, wy atakujecie tego i wy również atakujecie tego, żeby zadać tej jednostce jak największe, chociaż nie wiem, wy atakujecie tego. I weźcie sobie ofensywę, ty również weź sobie ofensywę i wy również weźcie pozycję ofensywną. Wy również. Może to się, no nie, może to być, że tak powiem, Rozpocznij. Może to oznaczać właśnie, że my stracimy troszeczkę więcej zdrowia, ponieważ jesteśmy w trybie nieofensywnym, tylko nie defensywnym, tylko ofensywnym. No i to się może źle dla nas skończyć, ale możemy nasze jednostki uleczyć, więc nie będzie aż takiej chryi. I co my tu mamy? Mamy dość sporo. Wspaniały, wyrównany pojedynek. Wy się bronicie i dzięki temu zabiliście tą jednostkę w końcu. I wy zaatakujecie tą jednostkę, tak? Och, jak ja się cieszę. Znaczy się, ta się obroniła, więc niestety nie, ale ta jest zablokowana. Ty podejdziesz sobie, wy podejdziecie sobie tutaj i wy przejdziecie tam. Wy się przemieścicie. I niestety koniec walki z tego względu, koniec tej bitwy, z tego względu, że niestety, ale nie udało się nic pokonać. Ale zobaczcie, straciliśmy tylko milicję, czyli to nie boli, bo milicja się odradza. Straciliśmy milicję, wszystkie nasze jednostki dostały doświadczenie. I teraz uwaga, najlepsza z tych wszystkich rzeczy rzecz, to znaczy nasze jednostki mają pełne zdrowie. I zobaczcie, jak zmieniła się tutaj no, równowaga sił. To jest po prostu aż niewiarygodne. Dobra, to jedna rzecz. I teraz miasto jest oblężone, tak? Czy miasto jest oblężone, więc nie będzie nam aż tak dużo produkowało. Miasto jest oblężone, tylko że to oblężenie tak długo nie potrwa, ponieważ my zaraz zaatakujemy sobie następnych przeciwników. A wy, moi drodzy, udajcie się tutaj, do tej diuny cholernej i schowajcie się w mieście. Osadnik John Port III Cień, w razie gdyby on doszedł jako nasze, no, że tak powiem, nasz backup, to on jest słaby, nie mogę nic zrobić, a nie chcę też nic robić z tego względu, że chcę uleczyć naszego bohatera. Za 136 punktów, za 136 jednostek pyłu uleczymy sobie naszego bohatera. I teraz przetasujmy sobie armię. Podejdźmy bliżej tą armią. Ta armia... Czy chcę ją wsadzić do miasta? Nie chcę jej wsadzać do miasta. Czy bohatera będę mógł wsadzić do miasta? W pobliżu nie znajduje się żadne miasto. A jak zrobię tak, to nie mogę, ponieważ miasto jest pod oblężeniem.
Czy będę mógł ich zaatakować? Będę mógł ich zaatakować, więc zanim to zrobimy i na to poświęcimy kolejny odcinek, spróbujemy ich pokonać, ale czy zmieniła się? 428, oni w dalszym ciągu mają cholerną przewagę nad nami. Ale jeżeli damy im popalić, no to będą mieli spory problem, a w następnej turze Kazandżowie do nas dołączą, do naszego wspaniałego imperium. Więc będzie ciekawe, ale jeszcze w tej turze spróbujemy zaatakować tych przeciwników. Ale zanim to zrobimy, czy ja mam coś do zrobienia w mieście? Mam w Dune, słuchajcie, właśnie damy sobie następną produkcję. Jak dużo to zmieni? O 3. Nie opłaca się, wolę iść, żebyśmy mieli więcej pyłu. Mamy jeszcze 58 pyłu, na nic nam to się nie zda. I cóż, no cóż, że ze Szwecji. Słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Tu sobie w takim właśnie miejscu zakończymy ten odcinek. Z tego względu, że no nie mamy co więcej zrobić. Wiem, że muszę zaatakować tą armię, więc tak naprawdę pozostaje mi tylko zaatakowanie tej armii. Dlatego ten odcinek będzie krótszy, a walkę z tą armią zostawimy sobie na odcinek następny. Mam nadzieję, że ten odcinek, pomimo że była w nim tylko walka tak naprawdę, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Mam nadzieję, że podobają się Wam walki w Endless Legend, bo ja naprawdę, naprawdę lubię walczyć tutaj ręcznie w tej grze, ale tak jak mówiłem, wolę walczyć z dużymi armiami, z tego względu, że te armie wtedy są... No, jest to ciekawsza walka, tak? Niż taka, wiecie, pierdółkowata armia walka z jednym przeciwnikiem w armii, gdzie ręcznie da się to przegrać, a jeżeli wykorzystamy tak naprawdę, wykorzystamy, słuchajcie, wykorzystamy walkę przepraszam, nie wykorzystamy walki automatycznie, tylko wykorzystamy właśnie walkę ręczną, no to wtedy dużo rzeczy sobie ugramy. A jak na razie dzięki Wam za uwagę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!